Oni nimajo tak protivniku jakim, veš, da jih tam.
Piast Gliwice rozpoczął ten sezon złymi wynikami. W trzech pierwszych meczach zdobył zaledwie punkt i mimo że niebiesko-czerwoni sprawiali lepsze wrażenie od swoich rywali, stracili aż 8 bramek i zamykają ligową tabelę.
No na pewno nie tak sobie wyobrażaliśmy początek sezonu. Apetyty były dużo większe. Czy byliśmy lepsi? Na pewno nie byliśmy gorsi, ale no lepszą drużyną jest ta, która strzela więcej bramek, a mniej traci. No w tym ostatnim meczu szczególnie ta nasza gra w defensywie pozostawiała wiele do życzenia.
Tak, my zawodnicy jesteśmy świadomi, że nam ten mecz bardzo nie wyszedł i dobrze się składa, że ten mecz jest w piątek, bo będziemy mieć okazję, aby tą plamę jak najszybciej zatrzeć. Każdy w szatni, mogę powiedzieć, że czeka na ten mecz i jest na 100% gotowy, aby oddać serducho i wygrać, bo taki jest cel.
Marcin Pietrowski zapewnia, że najbliższy mecz to doskonała okazja do rewanżu po ostatniej wysokiej przegranej.
Trzeci mecz. Spokojnie, jeszcze jest wiele, wiele meczy. Teraz mamy mecz w piątek. Myślę, że udowodnimy to, że to miejsce i ta sytuacja, która teraz ma miejsce, to nie jest nasza pozycja, nasza gra. Pewniej podejdziemy do tego meczu i udowodnimy to, że potrafimy grać w piłkę.
Po niedzielnym meczu z Lechem zawodnicy nie mogli liczyć na wolne i już w poniedziałek wznowili treningi przygotowujące ich do spotkania ze Śląskiem Wrocław.
Ten akurat mikrocykl tygodniowy jest troszeczkę krótszy od normalnego. Nie mieliśmy dnia wolnego, jednak jeden dzień przeznaczyliśmy tutaj na typową regenerację. Troszeczkę pojeździliśmy na rowerach, troszeczkę zimnej wody, a od wczoraj już normalnie ciężko trenujemy.
Pobudź się, wejdź do popki, wyskocz, 4 sztuki. Ale mocno ciało zepnij. Hop, raz, dwa, trzy, go!
Szkoleniowiec Piasta nie będzie mógł skorzystać z usług kontuzjowanego Gerarda Badii. Pozostali zawodnicy są zdrowi i będą do dyspozycji trenera. Niewykluczone, że na boisku zobaczymy także Mateusza Maka, który po długiej przerwie pojawił się w meczowej osiemnastce, a teraz liczy na szansę konfrontacji z bratem bliźniakiem.
To, że byłem 18, to też było bardzo potrzebne. Uważam, że jestem już na 100% do dyspozycji trenera i jestem w każdym momencie w stanie wejść i pomóc drużynie. Liczę, że dam argumenty trenerowi na treningach, aby na mnie postawił.
Bilans spotkań ze Śląskiem wygląda imponująco, szczególnie w meczach domowych. Historia pokazała, że Gliwice to trudny teren dla wojskowych. Czy tak będzie również tym razem?
Zupełnie Śląsk ma inny zespół, mamy też inny zespół. Historia to już jest gdzieś za nami, jednakże gramy u siebie, więc no mam nadzieję, że też kibice nam pomogą w tym, bo też ich potrzebujemy. Wiemy, że gdy kibice są z nami, to nam też się gra o wiele lepiej, więc no, chciałbym, aby przyszli tutaj większą liczbą i pomogli nam wspólnie odnieść pierwsze zwycięstwo na Okrzei.
Mam nadzieję, że nasz stadion pomoże nam, kibice nas poniosą do tego. Wiemy, że lepiej nam się gra u siebie. No i liczę na to, że jednak wygramy pierwszy mecz w tym sezonie.
Zawsze symetrycznie pracujemy, jak robiłeś dwa na prawą, dwa na lewą robisz.
Szybkie, mocne.
Kontuzja Badii i odejście Radka Murawskiego do Palermo spowodowały, że w meczu z Lechem opaskę kapitańską przejął Marcin Pietrowski.
Kapitanem jest Gerard. Został nominowany przez trenera. Następnej w hierarchii był Muraś, potem Kuba, rzeczywiście jestem czwarty, więc kapitanem byłem na boisku przez 90 minut. Teraz normalnie cały czas liderem w szatni jest Gerard i my jesteśmy w radzie drużyny, także no tutaj odpowiedzialność była właśnie meczowa, żeby pomóc trenerowi, pomóc drużynie. No nie wyszło, był to dziwny, zwariowany mecz. Mam nadzieję, że każdy następny, jeżeli będzie taka okazja, będzie dużo lepszy.
Może kibicom to nie pasować, że najważniejsze są 3 punkty, nie? Ale widać w naszej grze naprawdę pozytywy i byłby problem, gdybyśmy punktów nie robili i gra byłaby słaba, a dziś są tutaj takie optymistyczne gdzieś sytuacje, że naprawdę mi się wydaje, że prędzej czy później to odpali i zaczniemy wygrywać, bo jesteśmy dobrze przygotowani, mamy dobry zespół w szatni, wierzymy w to bardzo i głowy do góry, trzeba zapieprzać.